Jason, gdzie chcesz dzisiaj iść?
Może supermarket?
Nie, Jason, mam lepszy pomysł. Do kina!
Dobry pomysł! Jej! Wow! Obejrzyjmy film, Alex.
Chodźmy! Dzień dobry.
Hej! Jaki film chcecie obejrzeć?
Co mamy do wyboru?
Mamy trzy opcje. Monster Crunch, Popit Stars i Dinosaur Jungle.
Dinosaur Jungle.
Dinosaur Jungle!
Dobrze, poproszę bilety.
Pewnie, mój bilet.
Dziękuję.
Dobra, wchodzę.
Twój bilet.
Ja nie mam biletu.
Nie ma biletu, nie ma wejścia.
Zostawiłem swój w domu. O nie.
Bądź na czas. Film się zaczyna wkrótce.
Pospiesz się, Jason, weź bilet.
A. Mam bilety. Jestem na czas.
Potrzebujesz jednego biletu. Masz parę minut. Pospiesz się.
No dobra, dzięki. Weź jeden bilet.
Dawaj, Jason, szybko, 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 siadamy, siadamy. Jesteśmy na czas.
A, ale fajnie.
A, będzie dobry.
O nie! Nie wzięliśmy przekąsek!
Nie wzięliśmy przekąsek.
Słone przekąski. Kto chce przekąski? Mam popcorn.
Dobra, zamówmy szybko. Ja jestem pierwszy.
Nie, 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 nie.
Nie, ja byłem pierwszy.
Nie, nie, nie.
Ja, nie.
Hej, kochani, spokojnie. Dla każdego wystarczy.
Dobra, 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 idź pierwszy.
Dzięki. Jeden duży popcorn, proszę.
Dobrze, to będzie $5, proszę.
Bardzo proszę.
Dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję.
A ty co byś chciał?
Ja chcę świeży popcorn i napój.
Oczywiście. Proszę bardzo.
Tutaj?
Ja włączę. Wow. Twój popcorn i napój. To będzie $6.
Proszę!
Dziękuję panu. O, popcorn i napój. Baw się dobrze. Film się zaczyna za 5 sekund. Pospiesz się.
Szybko, Jason, szybko, film się zaczyna.
Wow, zaczyna się.
Tak, zaczyna się.
Dobrze, kochani. Film się zaczyna.
O! O!
Jason.
Mogę trochę napoju od ciebie? Jason, muszę iść do łazienki. Popilnuj popcornu.
Okej.
Oh no!
Nie, jest puste. Alex wciąż ma popcorn. Alex idzie.
Jest pusto.
Dobrze, film się skończył. Dziękuję, że przyszliście.
To był dobry film.
Tak, fajny.
Ale kochani, zrobiliście bałagan.
Sorry, posprzątamy.
Sorry, posprzątamy.
Dzięki, panowie. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Dziękuję, doceniam.
To był fajny film, prawda? Subskrybujcie Jasona, albo będziecie musieli posprzątać cały wasz dom.